Jo tą beczkę wina rozleję, to was wszystkich po kwaterce podzielę.
Dobrze godo.
Ty niewiasto, kołduniasto zełgałaś, obiecałaś 10 placków, nie dałaś.
A jak ja te 10 placków pokroję, to wam wszystkim po kawałku podaję.
Druzby nie pieły, matulu, druzby nie pieły, nie pieły, a jak posły do jeziora, pieły wodę do wieczora. A dana, oj ta dana, a ty łoda, ta dana.
Druhny nie jadły, matulu, druhny nie jadły, nie jadły, a jak posły do komory, placka nakradły, nakradły. A dana, oj da dana, a ty łoda, ta dana.
A bodajcie pierun trzaska, bodajcie zapolę. Jestem ci buzi nie dała, a już żeś się pochwalę.
Cóżeś za jedna dziewucho, cóżeś za jedna, za jedna, że tak sobie do mnie śpiewowskiej by do drewna, do drewna. A dana, oj ta dana, a ty łoda, ta dana.
Jestem sobie księżonecka, łowicko, pani, a pani. Jak zaśpiewam, zatańcuję, nikt me nie zgani, nie zgani. A zagraj tam muzykanty, a to będę tańcowała. Nóżki my się rozchodziły, buzia my się rozśpiewała.
Moja dziołko roz ze sobą, bo my cińsko tańczyć z sobą. Tak się kręci w kole boku, jak ta torba od obroku. A dana, oj ta dana, a ty łoda, ta dana.
Ja tańcuję tak jak umiem, to mnie każdy wyrozumie. A ty tancerz nic nie tupie, ale jak to ciele głupie.
Tupnij to, Krzysiek.
A dana, oj ta dana, a ty łoda, ta dana.
Dobrze,
Jeszcze raz. Moja dziołcho, nie gniewaj się, podej rączkę, przeproś się.
Mŏsz, Łowysiu, i pamiyntej, panineczek sie niy tykej. A dana, ôj, ta dana, a ty ô dana, ta dana.
Ale te boczkowskie dziołchy, ale pomiędzy innymi, ale jak czerwōne wiśnie, a pomiędzy zielonymi. A ty ôdy oj ta dana, a ty ôdy oj ta dana.
Sama jadła, sama piła i sama się weselała. Sama jadła ôgōrecki, mnie dawała ôgōnecki. A ty ôdy oj ta dana, a ty ôdy oj ta dana.
Z Kocierzewa do Kiernozi chłop kobietę gnōj wywozi, a jak się do nij zalecōł, to i tego nie ôbiecōł.
Kapela walcyka!
W ogrodzie przy wodzie wzięłabym ciepły dom, siedziałbym sam na sam ze swoją dziewczyną. Siedziałbym sam na sam ze swoją dziewczyną. Siedziałbym sam na sam ze swoją dziewczyną. Siedziałbym sam na sam i tak jej mówiłem: Tyś jest moja miło, ja ciebie lubiłem. Tyś jest moja miło, ja ciebie lubiłem. Tyś jest moja miło, ja ciebie lubiłem.
Śliczna, popatrz na mnie.
Do dna. I ty ôddana, i ty ôddana, z tego kieliszka wypije do dna. Oj, do dna, do dna, do dna samego, bo mōm druzbeckę bardzo ładnego. I ty ôddana, i ty ôddana, bo mōm druzbeckę bardzo ładnego. Już to, Kasiniu, po sprawie, już to po sprawie, po sprawie. Utopiłaś swój wionecek w włocławskim stawie, a stawie. A ty ôddana, ta dana, a ty ôddana, ta dana. Toś se, Kasiniu, udbała, toś se udbała, udbała. Byłabyś se ładniejszego, a z patyka ustrugała. A ty ôddana, ta dana, a ty ôddana, ta dana.
To, że sobie Janek pojon, coś sobie pojon na pojon, usargane, ulargane, do samych kolon na kolon. A ty ôdana, ta dana, a ty ôdana, ta dana.
Oj, zobaczysz, Kasiniu, ale jak ci będzie lepiej, ale jak ci kiedy Janek, ale kurą piąchę wlepi. A ty ôddana, ta dana, a ty ôddana, ta dana.
Oj, druchynki chmurzy się chmurzy, jedzie kołos duży, oj duży. Oj, druchynki chmurzy się chmurzy, jedzie kołos duży, oj duży.
A będzie osłym dobrze koło ciercie, wszystkim ugorowym po kawałku dejcie, wszystkim ugorowym po kawałku dejcie.
Nasze boczki wieś ogromno, jak powić porządno. Są tu chłopcy ładne, zgrabne, śpiewoki biesiadne. Ale wołoskowskie pole, ładne okolice,
Bo chłopaki są śpiewaki,
ciągle tanecznice.
Musi być dobra muzyka, bo kosy się już skończą.
Jasno poli, zdejmujcie jej wionek z głowy, niech się świeca. Jasno poli, zdejmujcie jej wionek z głowy. Mój wionecku z białej róży, służmy jeszcze jak najdłużej. Jom cię prawą rączką wzięła, kiedym jeszcze panną była. Jom cię prawą rączką wzięła, kiedym jeszcze panną była. Zdjęli jej wionecek, czepecek włożyli, wszystkie jej druchynki winszować zaczęły.
Wszystkie jej druhynki winszować zaczęły. Winszujmy tobie, naszo młodo pani. Minęły te chwile, coś chodziła z nami. Minęły te chwile, coś chodziła z nami. Na głowie cepek, na stole szklonka, nasza Kasinia, kiejby mieszonka. A ty, Janeku smolony, nie wart jesteś takiej żony, jak ją teraz masz, wykup ją od nos. Wyjdź, wyjdź z buteleczką, poczęstuj nas gorzołeczką, ładną żonę masz, wykup ją od nos. A żebyś ty, chmielu, na te tycki nie los, oj, nie robiłbyś ty z paninecek niebios. Oj, chmielu, oj, nieboze, wlos na tycki zjeść nie może, chmielu nieboze. A nasza Kasinia na cepecek prosi, bo ona go rada na swej główce nosić. Na cepecek jedwabny dlô Kasini, dlô ładny, trzeba ji dać, nie żałować. A dziękuję pani młodo, dziękuję, a i jeszcze więcej takich przyjmuję. A schodźta się, druzbeckowie, schodźta się, na cepecek panie młody, złóżta się. Trzeba ji dać na bursztyny, żeby miała ładne syny. Trzeba ji dać, nie żałować, bo się nie będzie szykować.
Na morgę będzie.
Oj, usiadłaś, Kasiniu, a pod ôbrazym Jezusa. Oj, wzinaś sobie Janka, ale wielkiego nygusa. A ta dana, oj, ta dana, a ta dana, oj, ta dana.
Moska siniu, łocka burę, weź Jasinka, idź na górę, odprawi ta nabożeństwo, aż się będzie siano trzęsło. A ta dana, oj ta dana, a ta dana, oj ta dana.
O, uciekaj!
Wyjdziemy tam dalej, żeby...